Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Wojtek, a to jest oczywiście kolejny odcinek ze Spider-Man Miles Morales na PlayStation 5. Moi drodzy, bardzo się cieszę, że seria wam się przyjęła w ten sposób. Ja nie będę ukrywać, że bardzo tęskniłem ze Spider-Manem. Jak wiecie, wyplatynowałem poprzednią część, więc mam wielką nadzieję, że też będzie fajnie.
Zawsze będzie mnie to zaskakiwać.
Ej, patrz! Prezent! Świąteczny od Spidermana.
To otwórz! Stary, załóż to. Zasłonię cię.
Nowy kostium.
Co? Pierwszy raz się ktoś przebiera w Central Parku?
Okej. Jak wygląda? Wow.
<laughs>
Milesie Moralesie, gratulacje! Przedstawiam ci twój pierwszy super kostium.
Okej. Kostiumy można zakładać stronie kostiumu. No to wiemy.
Skocz na północ po część drugą swojego prezentu.
<laughs> Come on.
Czyli to połowa prezentu.
Jaka jest druga?
Dam znać, jak ją znajdę!
Okej. Prezent od Pita, zdobyto trofeum. Nice, już mi się podoba.
Witajcie w Tylko Faktach.
Aha.
To ja, wasz niestrudzony poszukiwacz prawdy, J. Jonah Jameson.
Co? Kostiumy Pita automatycznie odtwarzają podcast Jamesona? Gość jest masochistą.
Mam dla was przykre wieści. Mój świąteczny, charytatywny odcinek specjalny został odwołany z powodu działań zbirów w maskach.
Musi być coś lepszego. O tym słyszałem dużo dobrego.
Danicast?
Cześć, jestem Danika Hart, a to jest Danikast. Podcast, w którym przybliżam ludzi naprawdę zmieniających miasto. Dzisiejszy temat?
Spider-Man.
Maklerzy giełdowi, dzieciaki nastawione na zysk, ludzie, przez których filmiki w sieci same się włączają?
A, już myślałem. <laughs>
Nie! Jasne, że omówimy niesamowitą wygraną Spidermana w
No jednak.
Danikast subskrybuje.
Dużo się nie pomyliłem.
Dodaję do ulubionych.
Dużo się nie pomyliłem. Podcasty ogólnie można wyłączyć, żeby one nam nie przeszkadzały jakby w naszej normalnej rozgrywce, ale myślę, że je zostawię. W każdym razie, w razie czego są napisy włączone, więc będziecie mogli sobie ewentualnie zobaczyć, jak będę coś tam gdzieś tam mówił.
To tutaj. Pete zostawił tu pełno sprzętu.
No siema.
O Boże, wyzwania, zapomniałem. Zapomniałem, że są wyzwania.
Miles, przygotuj się na pierwsze holograficzne wyzwanie treningowe. Te wyzwania są rozsiane po całym mieście. Każde pozwoli ci poznać nowy ruch lub technikę. To koncentruje się na akrobatycznej improwizacji. Zajmij pozycję startową.
Okej.
Holotrening? Wchodzę w to.
Na początek walka powietrzna. Walcz z wrogiem na swoich warunkach, a zyskasz przewagę.
Przytrzymaj.
A teraz popraw atakiem z powietrza. Teraz moje ulubione.
Okej.
Kopnięcie z lotu.
Ten holosprzęt to rewelka!
No to akurat wiemy, tutaj jest bardzo dużo bardzo podobnych rzeczy, które były w przypadku poprzedniego Spidermana, więc bardzo mi się to podoba, że...
Dajcie dobre części, to zrobię wersję przenośną.
Bardzo mi się to podoba, że zostało to pozmieniane.
Rozwal tych drani, Miles.
A, oberwałem.
Protokoły walki włączone.
To twoje?
Co prawda robię to trochę inaczej <laughs> niż powinienem, ale...
Kolejna kluczowa umiejętność – rozbrajanie.
Okej. Domyślam się, że będziemy rzucać...
Rozbrojeni przeciwnicy są znacznie mniej groźni, a poza tym, jaka to satysfakcja powalić kogoś jego własną bronią.
A.
Podwójna korzyść.
Czyli widzę, że mamy tutaj już od razu jakby ogarnianie
Brawo, Peter Parker!
A teraz połącznij te dwa ruchy.
zabierania broni. Jak połączyć te dwa ruchy? Pete?
Czytanie w sieć to świetny sposób na grupy wrogów.
A, okej.
W dodatku wydają przezabawne odgłosy. Wow! Klasyka.
Proszę bardzo!
Okay. Dobra, i czat. Czyli mówię, wszystko jest właściwie to samo, co w poprzednim Spider-Manie, więc to jest spoko opcja.
Niespodzianka! Orientuj się!
Wykonać jadowitą rozwałkę. A, dobra, to jest to, okej.
Nadchodzą kolejni. Uwaga! Pora na luźne ćwiczenie. Użyj walki powietrznej i rozbrojenia, aby wyeliminować wrogów. Analiza taktyczna.
O, damn it. O, o. Nawet nie wiem, w kogo strzeliłem. Dobra, ładnie stoją w trójeczkę. Do widzenia.
Idzie dobrze, Spider-Brachu.
I ty też dawaj swoją broń. Nice.
Analizowanie.
Wsio.
Mamy bingo!
Wszystko siadło.
Masa super sprzętu, który można... No tak.
Aha.
Spider-Man! Na niego!
Okej.
Sprzęt poszedł!
Na dzień dobry.
Parę gongów? Tak? Okej, zapraszam.
Do widzenia, proszę mi zostawić broń.
Bierzcie sprzęt! Opniemy go za grubą kasę.
To jest oficjalny sprzęt Spidermana. Nie macie pozwolenia, żeby go odsprzedawać.
Aha, jeszcze mi się... O nie. Tu mi się widzę wszystko naraz włączyło teraz.
Ci goście są przezroczyści! Jak mogą być przezroczyści?
No są.
Jest żart dla zaawansowanych. Pamiętaj, szczegółowość jest podstawą dobrego żartu.
O, wypadłem!
Na przykład, zamiast hej, brzydalu, powiedz o, fajna maska.
Oj.
Zaraz, to twoja twarz?
Uuu, to już jest niezły pojazd.
Ćwicz dalej. Wkrótce będziesz dowcipkował jak zawodowiec.
Spróbuj tego!
Z chęcią bym spróbował. Tylko nie chciałbym za bardzo wypaść.
Wszystkich nas nie położysz!
Jak to nie? Oczywiście, że was położę wszystkich. Macie z tym problem, panowie. Ty tam na górze na pewno.
Złodziejom już dziękujemy. Pora naprawić symulację.
Naprawić symulację. Ja nie chcę żyć w symulacji.
Obwodzie AF-15.
<laughs> Pewnie będziemy hakować?
Błąd systemu. Może reset BIOSu? Ha! Udało się! Pete przygotował wyzwania skradania się, bujania i walki. Muszę je wypróbować w wolnej chwili.
Okej. Czyli bardzo zbliżone do tego, co było w poprzedniej części, czyli mamy różne wyzwania, które mamy. Mamy oczywiście, albo możemy zrobić na złoto, srebro, czy tam brąz. I widzę też, że tutaj jest sporo rzeczy. Wiem na pewno, że jeszcze będą... Nie wiem, czy to jest tej samej osoby, która była w poprzedniej części, ale będą też inne wyzwania, które będziemy mieli oczywiście odblokowane. Natomiast te rzeczy myślę, że w wolnej chwili ogarniemy sobie na live'ie, więc w razie czego dla osób, które nie oglądały, myślę, że spokojnie możemy ogarnąć jakieś zapiski na YouTubie. Także na Twitcha was zapraszam, macie wszystko w opisie.
Hej stary, mógłbyś w drodze do domu zerknąć, co się dzieje w Robson Plaza? Mam wrażenie, że ktoś się tam włamuje.
Dobra, zajmę się tym.
Hej, powiesz mi coś więcej o tych nowych mocach?
To chyba ładunki bioelektryczne. Albo elektrostatyczne, ale strasznie mocne.
O, musimy to jakoś nazwać. Może moc jadu! Bo piecze jak jad.
Moc ja dopieszę jak ja.
Okej, brzmi dobrze. Dobra, lecę. Do plazy, a potem do domu.
Pamiętaj, moc jadu. Przyjmie się.
Świetnie.
Będziemy pamiętać, że tak ostry jak nasz kolega. Okej. Dobra, postaram się też robić, słuchajcie, salta i inne rzeczy, bo to dodaje nam dodatkowe punkciki oczywiście. No dobra, 300 metrów. Jesteśmy prawie na miejscu. Oho, Danikast.
Hej, kochani! Wielkie dzięki za polecenie tego podcastu. Awansowaliśmy z miejsca
Oj! I po podcaście. <laughs>
Cześć, jestem Simon Krieger, a stoisz w pobliżu reaktora Nuform. Po włączeniu reaktor zdoła dostarczyć energię całemu Harlemowi. Wiem, pewnie myślisz, Simon, jak to jest możliwe? Odpowiedź to Nuform. Wystarczy jeden zbiornik tego rewolucyjnego paliwa, by zapewnić Harlemowi czystą, bezpieczną energię na następne 500 lat. Wkrótce uruchomimy reaktory na całym Manhattanie, a potem na całym świecie. Ziemia będzie zasilana przez Nuform. Roxxon, służymy miastu.
Dobrze, a co za tym stoi? Bo to tak trochę za ładnie wygląda i za ładnie brzmi.
Co to było?
No okej, ktoś się włamuje, widzę.
Ani żywej duszy. Trochę tu narozrabiali. Może czegoś szukali.
Raczej na pewno. Czekajcie, z tego co zauważyłem, mamy chyba punkt umiejętności, więc możemy w coś tutaj wrzucić punkty. Zobaczmy w ogóle, jak to tutaj wszystko teraz idzie. Wyrzuć pobliskich wrogów w powietrze, rozbrajając ich, powodując jadowite ogłuszenia. Co mamy tutaj? Zwiększa tempo, w jakim ataki i uniki z bioelektryczną. A! To myślę, że możemy sobie pójść, słuchajcie, w umiejętności bojowe. Myślę, że będziemy to raczej robić po kolei, te drzewka, nie będziemy skupiać się głównie na jednym, bo kwestia jest taka, że i tak, i tak chciałbym ogarnąć ewentualnie jak najbardziej wszystko. Więc dobra, zobaczmy, co tutaj się działo.
Szukali Nuform.
O.
Co niby chcieli zrobić z...
A to kto?
Ta noc się nigdy nie skończy. Mają niesamowity sprzęt, ale ja daję radę.
No raczej.
Tak, Ganke ma rację. Jak brzmi zasięg?
Zatrzymamy go tu! Ręka na górę!
Chyba zrobiłem dobrze, bo udało mi się... Oj! U kurde, skubany. Ale ja też potrafię.
To twoje?
Przyklei się do ściany? Oczywiście, że nie.
Mogę uszkodzić ich broń, ale nie na stałe.
A ja spróbuję jednak na stałe uszkodzić. Piękne finishery, podobają mi się.
Już po tobie, Spider-Manie!
Wiesz co? Pobaw się tym!
No łapcie swoją broń. Cwaniaczki. Okej, czyli widzę, że tak, broń też możemy im zabierać tak jakby.
Musimy go ściągnąć!
Ah.
Poddaj się, nie pokonasz nas!
Przydałoby się uleczyć troszkę.
Ogarnij!
Dobra, zdążyłem. Finisher. Chciałem finishera zrobić, ej.
Wytrzemy tobą podłogę!
To może to ja wam wytrę podłogę, co?
Jesteś tanią podróbą!
Oj, nie pykło.
Ruchy! Znajdźcie te trasy!
Hej, jesteś w plazie?
A, tak!
No Rachel.
Miałeś rację! Włamali się! Chyba chodzi im o Nuform.
Nuform? Taki jak w reaktorze?
On jeszcze nie działa. Na razie mówią o dostawach.
Bardzo dziwne. Hej, zrobiłem te zakupy dla twojej mamy. Pytała, gdzie jesteś.
Z czym do ludzi, ziomek.
Dobra, postaram się sprężyć. Dzięki!
Zajmijcie się nim! Wożą Nuform do plazy. Dowiedzcie się jak!
Kolega jeszcze żyje? Skubaniutcy są mocni. Cześć koleżanko. Chodź.
Nice. Nie, ja powiem wam szczerze, że ten jadowity cios jest zajebisty. Weźcie, proszę mi tu granatami nie rzucać. Towarzystwo, kurde. Nice.
Nie przegram z tobą, Spidermanie!
Oddaj broń.
Mam! Winkeler się cieszy! Powstrzymać go!
Winkeler! Kto to?
Nice. Strasznie mi się podobają te finishery. Tam jest jeszcze ktoś, widzę. Ach, nice.
Rozmawiali o dostawach Nuformu. Jak dowiem się, co znaleźli, może odkryję, co planują dalej.
Dobra, przyjrzyj się mapie. Aha, dobra, okej, tu jest mapa. Mogę to rozwalić? Mogę.
Śledzili dostawy Nuformu. Ale po co?
No jak to po co? Pewnie chcą ukraść, no.
Ochrona Roxxon. Zajmą się resztą.
Później to jeszcze sprawdzę.
No dobra, ukończyliśmy misję, zajebiście. I teraz wracamy do domu.
Muszę wracać. Chyba wciągnę ten świąteczny obiad w 5 minut. Jutro zbadam sprawę tej grupy. No i dostaw Nuformu.
Ale pięknie.
Za zimno, żeby się tu przebrać. No, nieźle. Przystojniak.
No dobrze, może to nie <laughs> jest kryjówka Spidermana,
Pete mnie na to wyciągnął i poryczał się na końcu.
ale spoko.
Tak jak ja.
Dobra, czy my tutaj więcej rzeczy jakich będziemy... Jakiś... O Jezu, jaki telewizor stary. Dobra, co my tu jeszcze mamy?
Pomysły na kostiumy. Mama nie może tego zobaczyć.
Okej. Znaczy, domyślam się, że będziemy mieli na pewno inne kostiumy, tak jak to było w przypadku poprzedniej części, że będziemy sobie mogli wybrać różne, które oczywiście odblokujemy.
Rany. Ten telewizor jest stary jak świat.
No jest. I ma jeszcze pewnie ten dziwny dźwięk. Co jest pod łóżkiem?
Fajnie, że Ganke zostaje parę tygodni. Będziemy dopracowywać pajęczy sprzęt.
A. Czyli widzę, że Ganke jest tą osobą, która wie, kto to jest Miles.
Wciąż nie przywykłem do tego miejsca. Czuję, jakby to nadal było mieszkanie babci.
Dobra.
Zobaczmy, nad czym pracuje Ganke. Speed Nonagon! Niech to kończy, żebym mógł zagrać.
Czy to jest jakaś gra?
Muszę spakować resztę rzeczy babci i wysłać do Portoryko.
Okej, czyli babcia do Portoryko wyjechała, dobra.
<laughs> Zakończenie gimnazjum. Dawno nie widziałem tej dwójki.
Dobra. Czy coś jeszcze mamy? Dobra, wydaje mi się chyba, że wszystko z tych pobocznych rzeczy przejrzeliśmy, chociaż ten obrazek dalej jest. Poczekajcie, może go odwrócimy. A, no właśnie. Ale telefonie, bardzo byłbym wdzięczny, gdybyś zamknął mordę. Dziękuję. <laughs> Okej, czyli widzę, że tutaj większość... A nie, może widzę, że możemy dalej podejrzeć. No dobra, spoko, ale idziemy dalej. Domyślam się, że mamusia pewnie będzie.
Co to było?
Trochę się wylało. Zaraz to wszystko sprzątnę. Spoko.
Nic się nie stało.
O nie. Micho, przystojniaku.
Dzięki, mamo.
Zaprosiłam dziś gościa. Przygotowałbyś mieszkanie? O, może włączysz muzykę, zrobisz nastrój? O, Nadia.
Serio? Twoja szefowa kampanii w Wigilię?
Jutrzejszy wiec sam się nie zaplanuje. Dzięki za przygotowanie domu, Micho. Halo?
Micho.
Hej, Nadia.
<laughs> Micho, Micho.
Pozwolenie na jutro?
No dobrze, zobaczmy, przygotuj mieszkanie, okej. Co jest w lodówce? To pierwsza rzecz, którą
Hej, zaczekaj do obiadu, bardzo proszę.
trzeba sprawdzić.
Tak jest.
Tam się coś dobrego piecze w piekarniku.
Myślałam, że już wypełniliśmy te formularze. Nie?
Czy wy to widzicie?
Ach, to nie ma końca.
Tajemniczy gość to wuj Aaron?
Un segundo. Wiesz, że nie chcę, żeby przychodził.
Pomyślałem, że... Nieważne.
Jeszcze o tym porozmawiamy.
Aaron, okej.
Nadia, jestem.
Dobra, wydaje mi się, że tutaj chyba raczej nic nie będziemy mieli. Dobra, na razie jeszcze sprawdzę sobie resztę lokacji. Czy mogę tutaj cokolwiek zrobić, ale widzę, że nie. To są drzwi wejściowe.
Kampania wyborcza mamy nabrała rozpędu. Mieszkańcy Harlemu ją pokochali.
Dobra, tu jest jakiś pokój. Sypialnia mamusi. O, jaki burdel. Jak u mnie w pokoju w sumie. O, dokładnie tak.
Co to?
Pełno kartonów.
O, musiała tu trafić przy przeprowadzce.
Norma.
Jedna z teczek taty. Kim jest ten Prowler? Ciekawe, czy tata go złapał.
Okej.
Nie przeglądałem ich od czasu ratusza. Ulubiona płyta taty. Nastawiał ją w każdą niedzielę, jak robił kawę.
A, widzę, że możemy wziąć, czyli będziemy mogli puścić muzykę, tak? A mógłbym tu jeszcze coś przejrzeć? Wydaje mi się chyba, że tu już chyba nic nie będzie. Wiecie, znacie mnie doskonale, wiecie o tym, że ja po prostu wszystko, jak tylko mogę, to patrzę.
Mama kupiła ich całą stertę, bo w artykule wspomnieli o tacie. Kim jest Spider-Man? Gdybyś wiedziała.
A ja wiem, <laughs> hehe. Dobra, jest tu Genka, Ginka, Genka, Ginka, Genka, Genka, Ginka. Gdzie on się schował? <clears throat> Był i się zmył? Chyba że jest w łazience.
Boraks wybielający, boraks z wybielaczem, wybielacz boraksowy.
A tu jest.
Hej, macie jakiś zwykły wybielacz?
Nie wiem.
Wybielacz to dobry pomysł?
Tak, jasne. A co?
Tak pytam.
No nie wydaje mi się, żeby to był dobry pomysł.
Zapomniałem ci podziękować. Dzięki za zaproszenie. Nie ma sprawy. Jak tam rodzice na Hawajach?
Easy peasy.
Zanim wróciłeś, dzwonili do mnie ze szczytu Haleakala, więc chyba mają się dobrze. Ja tam wolę święta w Nowym Jorku. No jasne, to najlepszy czas w roku. Tak im mówiłem.
Śnieg, ozdoby, wszystko. No.
Co tam masz, DJ-u?
Płytę.
Najlepszą płytę wszechczasów?
Zaraz ogarniemy.
Będziesz ze mnie dumny, tato.
Okej. Czy coś mogę tutaj jeszcze więcej zrobić? Widzę, że ta plama coś. A mógłbyś posprzątać, Miles? Halo?
15 lat na Brooklynie bez żadnej plamy. A jak przenieśliśmy się do Harlemu, to jest znak.
Zdecydowanie. Dobra, puśćmy płytę.
Idealnie! Kameralnie, z klasą.
Nie lubiłaś jazzu, jak byłem mały.
Polubiłam przy twoim tacie. Myślałam, że już wypełniliśmy te formularze.
To dalej gada przez ten telefon?
Nie? Ach, to nie ma końca.
Cóż to się gotuje? Jakieś pierożki.
Pewnie, że tak.
Pewnie, że tak. Okej, ale czy ja mogę coś tutaj więcej zrobić? Bo na razie nie mamy żadnego wskaźnika.
Co powiedział?
Ewentualnie, wiecie co?
Nie, nie, nie wierzę. Chyba mówi.
Spróbujemy przeszukać jeszcze raz. Jeszcze raz tą skrzynkę, czy jestem w stanie. A nie. Czyli tutaj my mogliśmy tylko tak na dobrą sprawę wybrać jedną płytę. Dobra. Okej.
Jak idzie ze Speednonagonem?
Zrobiłem postępy. Udało mi się zmieścić interfejs w małym okienku. Przyda się też w innych apkach.
Stary, rządzisz.
Stary rządzisz, ale to co? Co my tu możemy jeszcze zrobić? Bo muzyczka sobie leci, mamuśka gada przez telefon.
Co jeszcze miałem zrobić?
Jakbyś mógł zapalić choinkę. Przepraszam, Nadia, już jestem.
Aha, czyli zlewka totalna. Gdzie jest choinka? Tu jest choinka. Cyk.
Nie, nie sądzę.
I wybuchnie.
Fajnie, że choinka taty przetrwała przeprowadzkę.
To prawda. Bardzo ją lubił.
Nie ma to jak święta na Brooklynie.
O!
Zawsze tak mówię.
Nie wybielaj tego, chłopie.
Ten dzwonek nie działał od lat. Miles, otworzysz?
Jasne.
Nie wybielaj tego dywanu, bo wybielisz go totalnie.
Ganki, jak twoi rodzice?
Finn?
Hej! Dzwonek już działa. <laughs>
Jak dobrze cię widzieć! Całe miesiące się nie...
Właśnie. Zmieniamy się.
A to nie jest ta dziewczyna, która była koniec gimnazjum?
Tak. Zdecydowanie.
Czy to nasz gość honorowy? No wchodźcie już. Zaraz siadamy do stołu. Finn, tak się cieszę, że mogłaś przyjść.
Dzięki za zaproszenie, pani Morales.
<laughs> Tęskniliśmy. No, głównie ten tutaj.
Cześć.
Finn, to jest Ganke, kumpel z Brooklyn Visions Academy. Ganke to jest Finn.
Ganki. Brzmi jak nazwa Pokemona.
Najlepsza kumpela. Tak jak ty.
<laughs>
A, wiem. Wygraliście festyn naukowy w gimnazjum, nie? Zrobiliście...
Konwerter energii.
Konwerter energii.
Dynks!
O.
Aha.
Elektryka w tym budynku to pomyłka.
Sprawdzę wyłącznik.
Gracia.
Gracja!
No, to święta przy świecach.
Przysięgam, że to nie przez to, że naprawiłam dzwonek.
Nawet o tym nie pomyślałam.
Kiepsko. Wyłącznik nie ma prądu.
W całej okolicy jest ciemno.
Sprawdzę jeszcze na schodach przeciwpożarowych.
Niech zgadnę.
Dobrze, ale bądź ostrożny.
Niech zgadnę. Domyślam się, że pewnie ktoś coś gdzieś zniszczył, bądź wyłączył, bądź reaktor ma problem.
Wyczyn chyba porażka.
Może wyczyn to złe
W każdym razie, myślę, że my w tym miejscu możemy sobie zakończyć dzisiejszy odcinek. Sprawdzimy resztę w następnym. Będziemy się słyszeć codziennie o 17, myślę. Także cóż, za dzisiaj wam dziękuję. To by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć. Pa, pa. No i co? Film się skończył, ale to oczywiście nie koniec. Moi drodzy, jeżeli chcecie zobaczyć więcej moich przygód w innych grach, skorzystajcie z tych dwóch odnośników, zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, klikając mój awatar i zapraszam was też oczywiście na wszystkie social media, bo tam się bardzo, bardzo dużo dzieje. Także mam nadzieję, że do zobaczenia w przyszłych filmach. Trzymajcie się, cześć, pa pa.